Czasami to, co najważniejsze, ukryte jest w ciszy pomiędzy oddechami. Nie w głośnych wydarzeniach, nie w burzach, które przewracają świat do góry nogami. Ale w tych subtelnych, niemal niezauważalnych chwilach, gdy czujesz, że coś w tobie szepcze, jest inaczej, niż myślisz. Być może sama już to czułaś, moment, w którym nagle zatrzymałaś się w środku dnia i poczułaś dziwną obecność. Jakby coś delikatnego dotknęło twojego serca od wewnątrz. Nie wiedziałaś, co to było. Nie miało kształtu, nie miało imienia. A jednak zostawiło w tobie drżenie. Dziś chcę cię poprowadzić właśnie do tego miejsca. Do tej ukrytej przestrzeni, o której często zapominamy, zajęte obowiązkami, rolami i oczekiwaniami. Miejsca, gdzie rodzi się spokój. Gdzie dojrzewa sens. Gdzie zaczyna się obfitość, ta prawdziwa, nie tylko liczona pieniędzmi czy osiągnięciami, ale obfitość życia, które naprawdę smakuje. Nie zdradzę ci od razu, co tam znajdziesz. Chcę, żebyś poczuła to sama. Bo ten sekret nie daje się złapać rozumem. On przychodzi do serca. Była kobieta, której świat rozsypał się w jednej chwili. Miała dom, rodzinę, bezpieczeństwo, wszystko, co na zewnątrz wyglądało jak pełnia życia. Aż pewnego dnia to wszystko zniknęło. Rozwód. Długi. Samotność, która zdawała się nie mieć końca. Przez pierwsze miesiące walczyła. Szarpała się ze światem, z losem, z sobą samą. Zadawała pytania, na które nie było odpowiedzi. Dlaczego ja, dlaczego teraz, co zrobiłam źle? I pewnej nocy, gdy nie miała już siły nawet płakać, po prostu usiadła na podłodze w pustym pokoju i zaczęła oddychać. Nic więcej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Po godzinie zrozumiała coś, co zmieniło jej życie, że dopiero w tej ciszy, kiedy nie walczy, zaczyna naprawdę słyszeć. Zrozumiała, że życie nie zabrało jej wszystkiego, ono zabrało tylko to, co nie było prawdziwe. A zostawiło ją samą z nią samą. Z najcenniejszym skarbem, którego wcześniej nie umiała zauważyć. Inna kobieta spędziła pół życia w oczekiwaniu. Czekała, aż dzieci podrosną, żeby wreszcie mieć czas dla siebie. Czekała, aż znajdzie się lepsza praca, żeby poczuć się warta. Czekała, aż partner zacznie ją doceniać. Jej dni mijały jak zamglone. Wszystko odkładała na kiedyś. Aż pewnego dnia spojrzała w lustro i zobaczyła w swoich oczach zmęczenie, którego nie da się już ukryć makijażem.
I wtedy uświadomiła sobie, że jeśli nie zacznie żyć teraz, to kiedyś nigdy nie nadejdzie. To był moment przebudzenia. Zaczęła chodzić na spacery sama ze sobą, zaczęła uczyć się tańczyć, choć miała wrażenie, że jej ciało jest sztywne jak drewno. Zaczęła mówić tak małym radościom, które zawsze odkładała. Dziś mówi, że nie wydarzyło się żadne wielkie wow. Po prostu przestała czekać. I to wystarczyło, by jej życie rozkwitło. Była też kobieta, która całe życie miała wrażenie, że jest za mało. Za mało dobra, za mało pieniędzy, za mało miłości. Choć ciężko pracowała, choć starała się udowadniać swoją wartość, czuła, że ciągle coś umyka. Dopiero gdy zaczęła codziennie dziękować za drobiazgi, kubek ciepłej herbaty, promień słońca wpadający do kuchni, śmiech dziecka, nagle zobaczyła, że świat nigdy nie był pusty. To ona była zamknięta. A obfitość nie polega na tym, by zdobyć więcej, ale by otworzyć oczy na to, co już jest. Wszystkie te historie mają coś wspólnego. Każda z tych kobiet odkryła, że przemiana nie dzieje się wtedy, gdy próbujemy z całych sił zmienić świat na zewnątrz. Ona dzieje się, gdy zmieniamy sposób, w jaki patrzymy i czujemy od środka. To jest właśnie ta duchowa prawda, o której chcę Ci dziś powiedzieć. Twoje życie zaczyna się tam, gdzie kończy się walka z tym, co jest. Kiedy zamiast pytać, dlaczego to się stało, pytasz, co mogę z tym zrobić. Kiedy zamiast czekać, aż ktoś cię uratuje, odkrywasz, że masz w sobie więcej mocy, niż ci się wydaje. Kiedy zamiast patrzeć na brak, zaczynasz zauważać obfitość w drobiazgach. To jest prawdziwa alchemia, zamiana ciężaru w lekkość, bólu w siłę, pustki w wdzięczność. A teraz chcę ci zdradzić sekret. Słuchaj uważnie, bo to zdanie może zamieszkać w tobie na długo. To, czego szukasz, od dawna szuka ciebie. Ale dopiero wtedy, gdy stajesz się spokojna, ono ma odwagę cię odnaleźć. Chcę, żebyś przez chwilę została w ciszy po tych słowach. Poczuj swój oddech. Poczuj ciężar ciała na krześle czy kanapie. Poczuj, że żyjesz. Nie musisz nic przyspieszać. Nie musisz wiedzieć, co dalej. Wystarczy, że teraz wiesz, że to miejsce w tobie istnieje. A jeśli coś w tobie poruszyło się podczas tej opowieści, jeśli poczułaś iskierkę nadziei, lekkość albo po prostu chęć, by zobaczyć swoje życie trochę inaczej, podziel się tym. Napisz w komentarzu jedno słowo, które najlepiej oddaje to, co czujesz. Bo kiedy mówimy głośno o tym, co w nas żywe, wtedy świat zaczyna odpowiadać.
Czasem największa tajemnica przychodzi wtedy, gdy przestajesz jej szukać. Nie w książkach, nie w cudzych słowach, ale w tej cichej przerwie pomiędzy jednym a drugim oddechem. Jest jak dotyk, którego nie widać, a jednak potrafi wstrząsnąć całym światem w środku. Może znasz to uczucie, nagle zatrzymujesz się w codziennym biegu i coś w tobie drży. Niby nic się nie wydarzyło, a jednak masz wrażenie, że właśnie wtedy zaczyna się coś, czego nie potrafisz jeszcze nazwać. To właśnie o tym chcę ci dziś opowiedzieć. O przestrzeni, do której tak łatwo zgubić drogę, kiedy jesteś zajęta obowiązkami, walką o przetrwanie, spełnianiem cudzych oczekiwań. A jednak ta przestrzeń nigdy nie znika. Jest jak ogród, do którego klucz nosisz w kieszeni, choć zapomniałaś, że go masz. Nie wyjawi ci od razu, co w tym ogrodzie znajdziesz. To, co najważniejsze, nie lubi pośpiechu. Lubi czekać, aż serce stanie się gotowe. Pewna kobieta straciła wszystko w jednej chwili. Jej uporządkowane życie rozpadło się jak kruche szkło. Została sama. Najpierw próbowała walczyć, zrozumieć, szarpała się z losem, ale odpowiedzi nie przychodziły. Aż któregoś wieczoru, zrezygnowana, po prostu usiadła na ziemi i zaczęła oddychać. Wdech, wydech, wdech, wydech. I w tej prostocie poczuła, że nie została pozbawiona wszystkiego, została przywrócona sobie samej. Inna kobieta żyła w wiecznym jeszcze nie teraz. Jeszcze dzieci muszą dorosnąć, jeszcze praca musi się ułożyć, jeszcze partner musi ją docenić. Czekała na przyszłość, aż któregoś dnia spojrzała w lustro i zobaczyła w oczach, że to czekanie ją starzeje. Zrozumiała, że kiedyś nigdy nie nadejdzie, jeśli nie zacznie żyć dziś. I zaczęła od małych rzeczy, krótkich spacerów, tańca, uśmiechu dla samej siebie. To wystarczyło, by jej świat nabrał barw. Była też kobieta, która czuła wieczny niedosyt. Nigdy nie miała dość, zawsze goniła za czymś, co było poza zasięgiem. Dopiero gdy zaczęła dziękować za maleńkie drobiazgi, odkryła, że obfitość nie polega na tym, by zdobywać, ale na tym, by widzieć. Wtedy jej życie otworzyło się jak okno na wschód słońca. Każda z tych historii mówi o tym samym. O tym, że przemiana zaczyna się, gdy przestajesz walczyć z tym, co jest. Gdy zamiast pytać dlaczego, pytasz jak mogę teraz żyć. Gdy zamiast szukać braków, zaczynasz zauważać dary. To właśnie prawdziwa alchemia, umiejętność przemieniania ciężaru w lekkość, bólu w siłę, pustki w wdzięczność. I teraz posłuchaj uważnie. To zdanie może zostać z tobą na zawsze. To, czego szukasz, od dawna szuka ciebie. Ale dopiero wtedy, gdy stajesz się spokojna, ono znajduje odwagę, by cię odnaleźć. Pozwól tym słowom osadzić się w twoim sercu.
Nie musisz rozumieć ich rozumem. Wystarczy, że poczujesz w ciele, że są prawdziwe. Zostań jeszcze chwilę w ciszy. Weź oddech. Poczuj swoje dłonie, stopy, ciężar ciała. Poczuj, że żyjesz. I że wszystko, czego naprawdę potrzebujesz, już od dawna jest w tobie. A jeśli te słowa dotknęły cię choć odrobinę, podziel się tym, co czujesz. Może jednym słowem, może zdaniem. Bo kiedy odważymy się mówić o tym, co naprawdę porusza nasze serce, wtedy świat odpowiada nam w najpiękniejszy sposób. Wyobraź sobie, że istnieje miejsce, o którym nikt ci nie powiedział. Nie znajdziesz go na mapach, nie poprowadzi cię tam żaden przewodnik. To miejsce budzi się wtedy, gdy gasną wszystkie hałasy świata i zostaje tylko twój własny oddech. Tam, w cieniu pomiędzy jednym a drugim uderzeniem serca, rodzi się prawdziwa magia. Czujesz czasem, że coś cię woła? Że mimo pozornego spokoju codzienności jest w tobie delikatne drżenie, tęsknota, której nie da się uciszyć. To nie jest przypadek. To jest szept, który prowadzi cię do źródła. Wiele kobiet przechodzi przez życie, nie wiedząc, że ten szept istnieje. Jedna z nich, gdy straciła wszystko, nagle odkryła, że to, co uznała za koniec, było początkiem. Jej dom opustoszał, przyjaciele odeszli, a nocą kładła się spać w poczuciu, że została sama. Ale pewnego wieczoru, kiedy cisza była tak gęsta, że aż bolała, coś w niej pękło. Nie były to łzy rozpaczy, lecz otwarcie bramy. Nagle poczuła, że nie jest sama, że to, co niewidzialne, zawsze przy niej czuwało. Inna kobieta całe życie czekała. Czekała na idealny moment, czekała, aż ktoś w końcu ją zobaczy, aż świat da jej znak. Ale życie płynęło obok niej, a ona stała jak zahipnotyzowana. Dopiero gdy któregoś dnia spojrzała w lustro i zobaczyła w swoich oczach uśpioną iskrę, zrozumiała, nie ma na co czekać. Magia zaczyna się, kiedy mówisz tak teraźniejszości. Była też kobieta, która nieustannie czuła brak. Jakby świat odmawiał jej wszystkiego, co najpiękniejsze. Ale pewnego dnia, patrząc na spadający promień światła, nagle zobaczyła, że w tej jednej chwili nie brakuje jej niczego. Zrozumiała, że obfitość nie jest nagrodą, jest stanem widzenia. Widzisz, te wszystkie historie splatają się w jedną pieśń. Nie chodzi o to, by zdobywać, kontrolować, walczyć. Chodzi o to, by otworzyć drzwi, które od zawsze czekają w twoim wnętrzu. Prawdziwa przemiana zaczyna się w chwili, gdy pozwalasz życiu być takie, jakie jest.
Gdy twoje serce przestaje stawiać opór, a zaczyna słuchać. Wtedy zwykłe chwile stają się niezwykłe. Kropla wody, śmiech dziecka, ciepło dłoni na twoim sercu, nagle widzisz, że to są cuda. I teraz chcę powiedzieć ci coś, co być może na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na swoje życie. To, czego szukasz, już dawno znalazło drogę do ciebie. Czekało jedynie, aż staniesz się tak cicha, by je usłyszeć. Pozwól tym słowom opaść głęboko, jak nasiona, które dopiero kiełkują. Nie musisz ich rozumieć. Wystarczy, że je poczujesz. Weź teraz spokojny wdech. Zatrzymaj się. Poczuj swoje ciało, swoją obecność, swoje życie. Tu i teraz jest brama do wszystkiego. A jeśli to, co usłyszałaś, dotknęło cię choć odrobinę, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Podziel się jednym słowem, które właśnie rozkwita w twoim sercu. Bo kiedy wyrażasz to, co naprawdę żywe, świat otwiera się jeszcze szerzej. Wyobraź sobie noc tak ciemną, że nawet gwiazdy zdają się milczeć. Cisza nie koi, przytłacza. W tej ciemności łatwo poczuć, że wszystko się skończyło, że nie ma już światła, że każdy krok prowadzi donikąd. Tak zaczyna się wiele historii, od mroku, od utraty, od chwil, kiedy serce pęka, a świat traci sens. Była kobieta, która wierzyła, że jej życie rozpadło się bezpowrotnie. Patrzyła na siebie w lustrze i widziała jedynie cień dawnej osoby. Przestała wierzyć w jutro. Ale właśnie wtedy, gdy usiadła na podłodze w pustym pokoju i pozwoliła ciemności ją objąć, wydarzyło się coś niepojętego. Z głębi tej ciemności wyłoniło się ciepło, delikatne, prawie niezauważalne. Jakby coś w niej szeptało, jeszcze nie koniec. Inna kobieta żyła latami w więzieniu własnych oczekiwań. Dusiła się pod ciężarem powinności i nigdy nie czuła, że jest wystarczająca. Wciąż goniła za kolejnym dowodem swojej wartości. Aż pewnego dnia, zmęczona, usiadła na ławce w parku i spojrzała na opadające liście. Zobaczyła w nich coś, co zmieniło wszystko, że życie nie musi się starać, by zasługiwać. Po prostu jest. I to wystarczy. Była też kobieta, której dusza była pełna ran. Niosła w sobie żal, krzywdy, niezabliźnione wspomnienia. Próbowała zagłuszyć je pracą, obowiązkami, uśmiechem. Ale one zawsze powracały. Aż w pewnej chwili, gdy dotknęła dłonią serca, poczuła, że każda rana jest jak brama. I że ból nie jest karą, lecz miejscem, przez które wchodzi światło. Widzisz, w tym mroku kryje się coś niezwykłego. Ciemność nie jest końcem. Ciemność jest początkiem. To gleba, w której dojrzewają nasiona. To miejsce, w którym, choć wydaje się, że wszystko umiera, w rzeczywistości rodzi się nowe.
I właśnie tu ukryta jest największa prawda, najgłębsza przemiana zaczyna się w chwili, gdy nie uciekasz już przed ciemnością, lecz pozwalasz jej być. Gdy przestajesz się bać, a zaczynasz słuchać. Wtedy to, co wydawało się końcem, staje się bramą. Sekret, który chcę ci dziś zostawić, brzmi tak: to, co najjaśniejsze w twoim życiu, zawsze przychodzi przez mrok. Zatrzymaj się teraz. Poczuj oddech. Poczuj, że nawet jeśli w twoim sercu są jeszcze cienie, to właśnie one czynią miejsce na światło. Nie musisz niczego naprawiać. Nie musisz już udawać. Wystarczy, że pozwolisz sobie być, tu, w tej chwili. A jeśli te słowa sprawiły, że coś w tobie się poruszyło, podziel się tym jednym słowem, które przychodzi ci teraz do głowy. Niech będzie jak płomień zapalony w ciemności. Bo gdy jedna kobieta zapala swoją iskrę, inne mogą odnaleźć drogę. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie życie, w którym budzisz się rano i nic cię nie goni. Oddychasz głęboko, czujesz zapach kawy, promień słońca dotyka twojej skóry i wiesz, że jesteś tam, gdzie zawsze pragnęłaś być. Nie ma w tobie napięcia, nie ma lęku o jutro, jest tylko poczucie, że wszystko układa się w rytmie, który jest dla ciebie dobry. Może od dawna nosisz w sobie to marzenie, życie spokojne, pełne miłości i obfitości. Może wiele razy odkładałaś je na później, mówiąc sobie, kiedyś, gdy będę gotowa. Ale w głębi serca wiesz, że to marzenie nie czeka na jutro. Ono już puka dzisiaj. Była kobieta, która od lat śniła o domu blisko natury. Przeglądała zdjęcia, wycinała obrazy z gazet, ale w codzienności wciąż tonęła w obowiązkach. Dopiero gdy zaczęła wieczorami zamykać oczy i pozwalać sobie poczuć, że ten dom już jest jej, wydarzyło się coś niezwykłego. Nagle pojawiła się okazja, której nie mogła przewidzieć, znajoma zaproponowała jej mały domek do wynajęcia na wsi. I tak marzenie zaczęło nabierać ciała. Inna kobieta od zawsze pragnęła bliskości, takiej prawdziwej, szczerej, w której nie trzeba grać ról. Ale wciąż trafiała na ludzi, którzy nie potrafili jej tego dać. Aż pewnego dnia zamiast pytać, kiedy pojawi się ten ktoś, zaczęła codziennie czuć w ciele, jak to jest być kochaną. I wtedy, jakby wszechświat odpowiedział na jej wibracje, spotkała mężczyznę, przy którym mogła oddychać pełniej niż kiedykolwiek. Była też kobieta, która marzyła o wolności, by tworzyć, by podróżować, by żyć po swojemu. Ale lęk przed stratą bezpieczeństwa zatrzymywał ją w miejscu. Dopiero gdy zaczęła stawiać maleńkie kroki, pisać, malować, odkładać symboliczne kwoty na swoje marzenia, zobaczyła, że drzwi, których tak się bała, były otwarte przez cały czas. Widzisz, marzenie nie jest kaprysem.
Marzenie jest szeptem duszy. To nie jest coś, co wymyślasz, to coś, co przypominasz sobie o sobie. I gdy zaczynasz je czuć, zamiast tylko o nim myśleć, świat zaczyna układać się tak, by mogło się ziścić. A teraz pozwól, że powiem ci sekret, którego być może nikt wcześniej ci nie zdradził. Twoje marzenie jest już zapisane w tobie. To nie ty gonisz za nim, to ono próbuje odnaleźć ciebie. Weź teraz głęboki oddech i poczuj to. Poczuj, że nie musisz już czekać, nie musisz zasługiwać. To, czego pragniesz najbardziej, już od dawna idzie w twoją stronę. A jeśli słuchając tego, poczułaś obraz, smak albo choćby iskierkę swojego marzenia, zatrzymaj się i zapisz je. Podziel się jednym słowem w komentarzu. Niech będzie jak zaklęcie, które przypomina światu, że twoje marzenie żyje. Wyobraź sobie poranek, w którym budzisz się i nic cię nie goni. Przeciągasz się leniwie, czujesz miękkość pościeli na skórze, a w powietrzu unosi się zapach świeżo zaparzonej kawy. Promień słońca wślizguje się przez okno i pieści twoją twarz ciepłem, które przypomina, jesteś tu, jesteś żywa, to jest twoje życie. Wyobraź sobie, że wychodzisz boso na balkon albo do ogrodu, stopy dotykają chłodnych desek, kropli rosy albo ciepłej ziemi. Powietrze wypełnia płuca i przez chwilę czujesz, że jesteś częścią wszystkiego, nie musisz nic udowadniać, nic zdobywać, bo świat już tańczy razem z tobą. Może od dawna masz takie marzenie. Może pragniesz życia, które smakuje jak dojrzały owoc, słodki, soczysty, pełen. Może tęsknisz za miłością, która będzie nie tylko obecna w słowach, ale dotykiem dłoni, spojrzeniem, ciszą, w której czujesz się bezpieczna. Może chcesz wolności, w której każdy dzień pachnie odkryciem. Była kobieta, która zawsze marzyła, by podróżować. Nie miała pieniędzy ani odwagi, żeby wyruszyć daleko. Ale zaczęła małymi krokami, co tydzień wybierała się sama w nowe miejsce w swoim mieście, siadała w kawiarni, zamykała oczy i wyobrażała sobie, że jest w Paryżu, Rzymie, Barcelonie. Z czasem te obrazy stały się tak silne, że gdy wreszcie pojechała za granicę, czuła się, jakby wracała do miejsc, które od dawna znała. Inna kobieta pragnęła miłości. Nie książkowej, nie z bajki, ale prawdziwej, z codziennym ciepłem i bliskością. Latami przyciągała mężczyzn, którzy nie potrafili jej tego dać. Aż pewnego dnia zaczęła rano budzić się i obejmować samą siebie tak, jak chciałaby być obejmowana. Zaczęła mówić do swojego odbicia w lustrze słowa, które chciała kiedyś usłyszeć. I wtedy, zupełnie naturalnie, pojawił się ktoś, kto kochał ją tak, jak ona już pokochała siebie. Była też kobieta, która marzyła o obfitości. Myślała, że chodzi o pieniądze.
Ale pewnej nocy, gdy siedziała przy stole z kieliszkiem wina i świecą palącą się obok, zrozumiała, że obfitość to nie cyfra na koncie. To smak, zapach, dotyk, ciepło, przyjemność bycia. Od tego dnia zaczęła celebrować najmniejsze chwile i świat odpowiedział jej w ten sam sposób, przynosząc więcej, niż się spodziewała. Bo widzisz, marzenia nie są czymś, co masz dopiero osiągnąć. Marzenia są w tobie już teraz, pachną, smakują, dotykają twojego serca. Kiedy zaczynasz je czuć, one zaczynają żyć. I teraz chcę ci zostawić ten sekret. Zapamiętaj go nie głową, ale ciałem, to, o czym marzysz, już płynie w twojej krwi. Zrób teraz wdech i poczuj to w sobie. Poczuj, jak twoja skóra reaguje, jak serce bije mocniej, jak brzuch rozluźnia się, kiedy pozwalasz sobie wierzyć, że to możliwe. Twoje marzenie nie jest gdzieś daleko. Ono jest w tobie i czeka, aż otworzysz się na jego smak. A jeśli to, co właśnie poczułaś, poruszyło twoje ciało, podziel się jednym słowem, które oddaje ten stan. Napisz je tak, jakby było pierwszym zaklęciem twojego nowego życia. Bo gdy nadajesz marzeniu głos, świat zaczyna je słyszeć i odpowiada.